Scott, co się dzieje? Czemu dalej nie jedziemy? Nie mam pojęcia. Pewnie dlatego, że jest tu strasznie dużo wody. Koła nie nadążają. Zaraz, wody? Zaraz, Barney, mówiłeś, że nad morzem jest dużo wody, prawda? Tak, jest tam bardzo dużo wody. Świetnie. Chłopaki, chyba dotarliśmy nad morze. Ale co teraz powinniśmy z Lo robić? Nie mam pojęcia. Co się robi nad morzem? Może się bawi? Tak, w końcu to są wakacje, a na wakacjach trzeba się bawić. Za mną! Uhu! Pff, ale super. Ja też chcę. Co jest, już dojechaliśmy na miejsce? Tak! Jupi, skaczę! Psz, psz, psz. Ale fajnie, co nie? No, super. Chłopaki, tylko jest jeden minus, o którym zapomniałem. Jaki? My nie umiemy pływać. Aaaa! Duke, nogi nam gdzieś wścięło. No, a Scottowi cały tors. Na co wy tam narzekacie? Ja nie wiem. Julian, czemu ty nie toniesz? No bo najzwyklej w świecie leżę na wyrefikowanym leżaku dla króla. Nigdy bym nie odważył się wejść do tej wody. Nie chciałem wam nic przeszkadzać. Nigdy by mi do łba nie przyszło, żeby cokolwiek wam odmawiać. Julian, ratuj, my toniemy. Woda mi się wlewa do buzi. Ale pomoc liczy się z ruchem, a ruch się liczy z pomaganiem. A o to wakacjach wcale nie chodzi. No ale pomóż, jeszcze nie zaczęliśmy wakacji, weź nam pomóż, bo zaraz utoniemy. To rzeczywiście bardzo źle. Dobra, pomogę wam. Dawaj. No, przynajmniej żyjemy, ale na następne wakacje proszę, zabierzmy jakieś pontony. Tak, w ogóle się spakowaliśmy. Chodź, może dopłyniemy gdzieś do brzegu. Okej. He? Chyba za dużo siedziałem pod wodą, bo chyba widzę WTF-y. Ej, ekipa, ktoś tam też się topi. Pomóżmy mu. Spokojnie, kolego, zaraz ci pomożemy. Spokojnie, ja się nie topię. Umiem pływać, w przeciwieństwie do was, chyba. To zażegnane zagrożenie, o. WTF, co tutaj robicie na środku oceanu? Na środku czego? My jesteśmy nad morzem. No właśnie nie, wy jesteście na oceanie. A to to samo co morze? No tak, tylko jest większe. I szaleją tam sztormy. I huragany. Chyba że Pacyfik, no to on jest spokojny.
Nie wiem, o jakim ty Pacyfiku rozmawiasz, ale co to jest morze? W sensie, co to jest ten cały ocean i w ogóle? Właśnie, my tylko chcemy na wakacje. No powiem wam tak. Morze to jest bardzo, bardzo daleko stąd i nie wiem, czy tam popłyniecie na tym czymś. Prędzej zabraknie wam wody pitnej oraz jedzenia, a kładka może zatonąć. Pomożesz nam? Jasne, niedaleko mam bazę. Uff, ale jest pod wodą. O nie. My nie umiemy pływać. Ani oddychać pod wodą jak ty. Ale ja nie oddycham. No dobra, nie. Niech wam już będzie. Nie ma sensu im tego tłumaczyć. Co? Nic, nic. Pomóż nam, proszę. Dobra, pomogę wam, chodźcie. O, teraz jest o wiele lepiej. Ta, dla was. Ale ja się dużo bardziej męczę. Dalej muszę was zostawić. Moja baza jest zbyt daleko. No dobrze, a dojedziemy na to morze kiedyś? No cóż, kiedyś daleko, jak będziecie płynąć ciągle tą stronę, natraficie na plażę. A co to jest plaża? To jest takie miejsce, gdzie jest dużo piasku. Nie, to jest morze. Okej, inaczej. Morze to jest takie dużo, dużo wody. Koło morza jest plaża, gdzie jest dużo, dużo piasku. I one tworzą tak zwane nadmorze. Aha, to wszystko logiczne. No. A teraz muszę was niestety zostawić. Ale życzę powodzenia i udanych wakacji. Dziękujemy. Zaraz wakacji? Przecież jest 1 września. Co z tego? No dobra, niech wam będzie. Pa, pa. Fajny gość. No, ale czy dojdziemy na te wakacje? Chyba tak. A jak nie, wybierzemy się gdzieś indziej. Mamy dużo czasu przecież.